Okej! Pewnie was nie zaskoczę, ale idziemy sprzątać kurnik. I zabieramy was ze sobą. Arciu, musimy najpierw wypuścić Stasia, żeby Stasiu czuł się ważny i pewny siebie. Oj, drzwi się zamykają. Skakuj. Gdzie jest Tasiek? Gdzie jest Tasiu, nasz dziubeczek? Tasiu! No wychodź, Stasiu. No idź, idź, bo kury uciekają. Dasz radę tam się przycisnąć. No, tam, tam, tam. Arciu, musisz znaleźć mi rękawiczki. Chodź, idziemy do garażu. Zaginęły nasze rękawiczki. Trzymaj. A teraz chodź po sprzęt. Tylko nie zgub mi tych rękawiczek, bo nie ma innych. Daj, wsadzę do kieszeni. Daj. Cześć, koniu. Cześć. No nie, oddaj, oddaj. <laughs> Chciałaś mi zjeść rękawiczki? A kto tu przyszedł? Kto tu do nas przyszedł? Arciu. A tam było otwarte, że ty wszedłeś? Tasiek. Tasiek. Dobra, Arciu, przynieś sprzęt. Tylko Stasia nie zabij. Uważaj na Stasia, uważaj. <laughs> Uważaj cię, błagam. Daj. Dobra, dzięki. A grabie? Przynieś grabie. Uważaj. Dobra, dzięki. Tasiu idzie swoim tajnym przejściem. A to cwaniaczek mały. Czemu mnie ugryzłaś? Czemu mnie ugryzłaś? I poszedł? Poszedł sobie. A to jest cwaniak, co? No i czego nam jeszcze brakuje? No, masz rację, tylko poczekaj. Ci pomogę, bo one utknęły. Dobra, ja już sobie poradzę. A gdzie masz tego Stasia? On tam jest? Tak? Idź zobacz, czy tam jest. No idź zobacz. Wołaj, Stasiu. Nie ma? Nie ma tutaj Tasia. Dobra, to chodź. Chodź, myszo. Proszę. Idziemy najpierw jajka wyzbierać.
I puścimy kury wszystkie, nie? No wchodź pierwszy. Kury, chcecie biegać? A tu jest Tasiu. Tasiu już chce wracać? Tasiu, ja je wypuszczę zaraz wszystkie. No chodźcie, chodźcie. Idziecie? Wiecie co? Ostatnio wam mówiłam, że to może być ojciec Stasia, ale jednak stwierdziłam, że chyba nie. Bo tak przejrzałam sobie zdjęcia na Google, jak wygląda kogut taki zwykły. I te zwykłe koguty też mają takie leżące pióra. Trzymaj jajko. Jeszcze jedno. Jest coś jeszcze? Nie ma. Oj, Ares, coraz biedniej. Dwa jajka. Co ty chcesz od tej kury? Ona ledwo żyje. Dobra, Ares, idziemy po nasz sprzęt. I co, brudno było, tak? No było. Jakieś jedzenie z restauracji dostały. Buraczki. Tutaj jakieś ziemniaki. Nie wiem, co tu było, bo już zrobiły z tego paćkę przez noc. Musimy to powynosić. Ares mi pomaga. No weź to idź z tym na zewnątrz. Idź na zewnątrz z tym. Tylko nie wysyp. Arciu, mamy pierwszą taczkę. Idziemy na pole? Rex, idziemy na pole? Tak? Na pole? No to dalej, lećcie szybko! Gotowi? Ares, jesteś gotowy? Tak? Jesteś gotowy? Nie uderz się? Już Rex się ciebie boi. Rex się ciebie boi. Kury jaką imprezę sobie urządziły tu. Zabawa w ziemi. Wyjdź, Ares. Wyjdź, bo je straszysz. <laughs> Co tu się dzieje? Co to za zebranie? Dobra, chodź, jeszcze jedna taczka. Tej słomy pod spodem nie będziemy sprzątać, bo ona jest w miarę sucha. Ciekawi cię ta kura. Widzisz, jak ona jest biedna. No, ona jest bardzo stara. Tak. To jest bardzo stara kura. Jedziemy z taczką? Reksio! Na pole? Reksiowi zimno. Rek chce do domu. Idziemy? To leć szybko. Co tam leci? Co to, co to? To bocian. Dobra, to nie był bocian, to była gęś chyba, bo tutaj całe stado leci. Jest tak ciepło, że gęsi nie odleciały na zimę.
A ty co? Teraz robota, a nie piłka. Odłóż tą piłeczkę. Idziemy po worek i musisz słomę nosić. No, a piłeczka dopiero później. Puść. Idziesz szukać worka? Tak? To wskakuj. Deszcz zaczął padać. A spadnij mi tylko z tym workiem. Oddawaj. Oddawaj. Dzięki. Jakby nie Ares, to ja bym sobie tutaj ponosiła tą słomę widłami. No ale że piesek musi mieć zajęcie, no musimy latać z workiem naokoło. Nie, koniu? Koń chociaż ma atrakcję. Uważaj na tą kurę poszkodowaną. <laughs> Jak się konie cieszą, jak były. Wow, ale ty jesteś wysoko. Oddawaj worek. Dawaj! Szybko. Dobra, puść. Okej. A jak się przewrócisz i spadniesz z tego snopka, to co będzie? Oddawaj. <laughs> Jak on skacze po tych snopkach. <laughs> Trochę się zapędziłam i nie dałam Aresowi rozgarnąć. No zapomniałam, że on rozgarnia. Jest ci przykro z tego powodu? Czy nie jest ci przykro? Na co patrzysz? Na kurczaka? W międzyczasie kury jeszcze dwa jajka złożyły. Chodź do garażu. Tasiu idzie za tobą. Śledzi cię. Tam idzie. No, wskakuj.
Pomóc ci? <laughs> Oj, oj, zwaliłeś coś. O nie. Nie udało się znowu? A czemu się nie udaje? Trzymaj, trzymaj, ja ci pomogę, trzymaj. Jej. Razem daliśmy radę. Ile gęsi. Ares, upoluj jedną na obiad. Pokażę wam z bliska, bo one dosyć blisko tu siedzą. Zobaczcie, ile ich jest. I pociąg jedzie. Koniu, ale ty jesteś niekulturalna. Słyszeliście to? Czy ty jesteś normalna? Zabrała mi miotłę. <laughs> Już? Ale masz dziwne pomysły. Już? Skończyłaś? A powiedz, kto się wczoraj przewrócił? Kto się przewrócił? <laughs> Kto się przewrócił wczoraj? Co? O, a czemu ty mnie gryziesz, ała? Przewróciła się, przewróciła się. Nie? Za szybko biegała i się przewróciła. Proszę. No, idziemy po wodę, chodź. Dobra, możesz zostawić tam. No puść. Ja mam ustawić, to daj ja ustawię. Myślę, że tu może leżeć na środku. Co jeszcze jest potrzebne? Wiesz, co zrobimy? Pójdziemy po to małe poidło, bo to duże zepsuliśmy. A to małe poidło jest w tamtym kurniku. Ok? To chodź. Możesz nawet te dwa poidła przynieść, dobra? <laughs> Tak. Idź, ej, idź jeszcze jedno przynieś. Idź po tamto jeszcze jedno. <laughs> Nie lubisz błota, nie? Widzisz, Ares, nie zawsze jest kolorowo. Jeden im damy, a drugi schowamy.
Ty chciałeś im dać? Dobrze. To damy im ten twój. Ale musimy wody do niego nalać. Nie wiem, czy jest tyle wody w konewce, wiesz? Trzymaj. Musisz napełnić to swoje poidełko. No i co, skończyłeś? Tak? Wszystko jest ok? No to wyskakuj. Chodź. A wiecie, co my od 3 dni robimy? Jeszcze nie, piłeczka, jeszcze musimy coś Ares powiedzieć. Od 3 dni polujemy na szczura, bo widzieliśmy przez okno tak wielkiego szczura, takiego tłustego. I on tutaj ma swoje dziurki. I widziałam, jak wybiegał tam koło drzwi. Tam. I tutaj biegł. No chyba biegł do tej dziury, która tutaj jest. Tutaj też jakaś dziura była. No i my tam ustawiliśmy pułapkę, a dzisiaj widzę, że babcia dała tutaj, bo tutaj też jakaś dziura jest, którą wychodzą. No i trzeci dzień się ten szczur nie złapał. Jest mądrzejszy od nas. Także możecie nam napisać, co włożyć do tej pułapki, żeby on się złapał, bo tam jest na razie boczek wędzony. Bo podobno na boczek wędzony się łapią, ale ten szczur chyba jest wege. Ale naprawdę, jakbyście go zobaczyli, on był taki tłusty, taki wielki. Ja nie wiem, jak one się mieszczą do tej dziury. Bo zobaczcie, jakie te dziury są małe. Nie wiem, czy ją widać, muszę otworzyć. Zobaczcie tutaj, ta dziura jest taka malutka i on się tam wcisnął. Ja nie wiem, jak on to zrobił. O, zahaczyłam głową o siatkę. I tutaj też jest taka mała dziurka. Nie no, to jest trochę większa. No i w jeszcze jednym miejscu jest dziura. Za chwilę wam pokażę. Tutaj jest dziura jeszcze jedna. Zobaczcie, jak tu woda spływała. I nie wiem, czy tutaj pułapki nie postawić. A ty co myślisz? Przestawimy tam pułapkę? Może tam się złapie, co? To idziemy po nią. Sobie taką misję teraz na głowę wybiłam, że chciałabym złapać szczura. <laughs> Takie moje marzenie. Jeszcze nie złapałam nigdy szczura. Tak wygląda nasz sprzęt. Tu się wchodzi. Tu wisi boczek. A tu jest takie coś, że jak ten szczur wejdzie na to, to to się przesunie i to się zamknie. Dobra, chodź, idziemy tam. Nie wiem, czy coś innego włożyć. Nie wiem jak wy, ale ja dalej myślę, że to się uda. On sobie wyjdzie, o ile tu mieszka, i mu zapachnie boczkiem i wejdzie do środka. Położyłam, Ares.
Babcia powie, po co to przekładałaś? One tam wychodzą. My wiemy, co robimy, nie, Ares? My jesteśmy szczurołapy. Jeszcze tutaj jest dziura. One mają chyba pod całym gospodarstwem tunele. A ty szczury łap, a nie kury. Kury będziesz wieczorem gonił, jak nie wrócą. I to jest prawdziwy pan gospodarz.